Bluzka zmieniająca kolor. Sprawdźmy, czy to działa. Dorwałam ją w Mohito w kolekcji z ubraniami z logo Barbie i ta bluzka według opisu producenta ma zmieniać kolor na różowy w słońcu, więc idę na dwór i zobaczymy, czy to działa. Słuchajcie, test na żywo. Wychodzę na dwór, na zewnątrz, na słońce i pokażę Wam w czasie rzeczywistym, jak szybko ta bluzka się opala. Jak widzicie, jest różowa i jest to już ten finalny jasno-różowy kolor. Jest wyrównany, jest jednolity, naprawdę bardzo szybko to działa, więc myślę, że mogę Wam tą bluzkę polecić.